Dzień dobry, cześć, witajcie. Z tej strony Niru. Kontynuujemy naszą zabawę w SteamWorld Dig, steampunkowym świecie robotów, w których y, odziedziczyliśmy kopalnię mm, po naszym wuju. I otrzymaliśmy tutaj zadanie odnalezienia jakiejś jaskini głęboko, głęboko w tej naszej kopalni no i zeksplorowania jej. No i do niej wchodzimy sobie. Coś nam się tutaj na mapce, jakaś strzałeczka pokazuje. Są tutaj kamienie. Jeżeli zdecyduję się... Oj. Mm, strzałka do góry to jest przejście. Niestety nie mam, nie mam dużego wy... wy... O! Ciecha... Ciekawy mechanizm. Nie miałem pojęcia, że tak to, że tak to działa. Kończy nam się światło. Właściwie to się skończyło zupełnie. A! Uuu. To są jakieś odnawialne, odnawialna ziemia taka. No i niestety zniszczyłem sobie lampę oczywiście. C- czym to jest? Co to może być? Jest to cały pakiet. Znaleźliśmy zdrowie, znaleźliśmy trochę, znaleźliśmy trochę, ee, trochę tego naszego paliwa, w którym sobie oświetlamy naszą drogę. Tu jest kolejna taka ziemia. Nie za bardzo wiem, dokąd ona prowadzi. Domyślam się, że mogą to być jakieś kolce, jakieś przeszkody, które zraniłyby nas, a nie chcę tego sprawdzać. Jak na każ... O, jednak upadek nas rani. Jak na każdą zręcznościową grę platformową przystało, znajdują się tutaj także... A! Znajdują się tutaj także elementy zręcznościowe, takie typowe, jak właśnie takie przeskoki. Jeszcze się nie poddaję, jeszcze raz będę próbował przeskoczyć. Muszę się odbić trzeci raz. Sko- Zabawa polega na tym, że trzeba strzałką wskazać ścianę najpierw, dopiero potem kierunek, w którym chcemy się odbić, wyskoczyć. O, udało się. Przeskoczę sobie tutaj, przeskoczę sobie tutaj. Czy ja jestem w stanie tam doskoczyć? Zastanawiam się. Czy ja jestem w stanie? Jest, jestem w stanie, doskoczyłem. Co my z tego mamy teraz? Mamy z tego na pewno trochę minerałów. Klejnotów. Długo żeśmy je rozbijali, ale cytryn się dla nas znalazł. Bardzo wartościowy zresztą. No i tutaj... O, wow, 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 wow. A nie, to nie szczęście, tam na szczęście nie ma tych pułapek. Tam był, tam była ta larwa taka, która nam przeszkadzała. Specyficznej mechaniki nas tutaj gra nauczyła i znajdujemy bliżej nieokreśloną maszynę. Zasymilowaliśmy energię. Coś, coś się udało, coś odkryliśmy. Bieg. Tak wygląda, tak wygląda bieg, tak wygląda sprint. Mam nadzieję, że nie kosztuje on nas nic. A, kurczę, chciałem, chciałem wydobyć te klejnoty, ale zapomniałem. Czy ja mogę zerknąć na dół? Spróbuję się tak ześliznąć po ścianie. Nie, to jest dosyć bezpiecznie. Nie ma, nie ma możliwości jakby...
Ma możliwość. A tu możemy też w dosyć prosty sposób. No poczekam, aż się zregenerują te klocki i sobie po nich przebiegniemy, korzystając z naszego nowego, wspaniałego sprintu, który na pewno będzie się przydawał. Kurczę. Hop. I teraz na lewo i znajdujemy tutaj kolejną parę y, zasobów, które sobie zbieramy. Zdrowie mamy cały czas. Bieg plus skok, który mamy cały czas. O, dzięki temu będziemy mogli docierać w ciekawsze miejsca. Czy ja mogę jakoś... Nie mogę w żaden sposób tego sobie. Gdzie mnie to doprowadzi? Myślę, że jest to jakby... A, doprowadziło mnie to do wyjścia. Tam jeszcze coś jest, z tego co widzę na mapce. Można by się pokusić o pójście tam, ale już sobie to darujemy. Najwyżej sobie to jakoś kiedyś przeeksploruję sama. Być może gra nas skieruje jeszcze raz w tym kierunku. Jeszcze się zdarzy taka okazja. Eee, tej larwie damy spokój. Ona mogłaby się nam jeszcze kiedyś przydać. Bo nie, nie wiem dlaczego raz udało mi się zniszczyć to leże larwy i zostać wyleczonym z tego tytułu. Ale, ale nie wiem dlaczego tak się stało, ale tak się stało. Sprzedamy minerały. A, dostaliśmy, dostaliśmy jakieś buty, tak? Może w kopalni jest więcej takich rzeczy. Pokażemy to, pokażemy to Crankiemu. Zobaczymy, co on jest w stanie wymyślić. Jakieś ulepszenia może do naszych butów. Osiągnęliśmy trzeci poziom, mamy trochę gotówki przy sobie. No i rozmawiamy z Crankiem. Udało ci się znaleźć jedną z jaskiń Joe'ego. Okej, dowiadujemy się, że nasz wuj prowadził dziwną, bliżej niezbadaną działalność głęboko w jaskiniach i przynosił dziwne materiały. Z tego co widzę, możemy się tutaj leczyć u tego Crankiego. W sumie jest to, prowadzi on warsztat, a my jesteśmy de facto robotem. Możemy spróbować ulepszyć nasz kilof, powiększyć nasz worek. I teraz tak, dysponujemy czterdziestoma pięcioma sztukami monet. Lampy, lampy, świetne, możemy oświetlać dowolne miejsca. I lampy nie są drogie. Pytanie, czy zajmują nam miejsce w ekwipunku. Zdecydowałbym się póki co na, na ulepszenie naszego kilofa. Zainwestowałbym sobie w takie, w takie lampy. Czemu by nie? Dwie nam wystarczą. I albo w sumie dokupmy jeszcze jedną. Cały ekwipunek sobie dzięki temu mm, powiększyliśmy. Mamy przydatne przedmioty, które mogą się przydać, kiedy znowu wpadniemy w jakieś tarapaty. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że będziemy mieli jakiś tam spokój i że nic nas nie zje głęboko w tych tunelach naszego wuja. Przekopmy się gdzieś tutaj w bok, bo jak będę tak kopał cały czas, cały, cały czas w dół, to w końcu stracę możliwość przekopania się gdzieś tam w bok. A trzeba myśleć, trzeba myśleć o takich rzeczach, trzeba myśleć o naszej przyszłości. Tu jest ciekawa sprawa. Jeżeli przekopię się tutaj w dół, Spróbuję zrobić tak. Przekopię sobie to tutaj, żebym miał zawsze tutaj tunelik, do którego będę mógł wejść. Najpierw sobie wykopię te klejnoty, które tutaj są. Teraz spróbuję wskoczyć sobie tak, przejść na bok i o, zrzucić kamień. Widzimy, że jestem w stanie też niszczyć klocek tej zbitej ziemi, tej ciężkiej ziemi. Upgrade'owałem sobie mój kilof, aczkolwiek y, chyba... A nie, przebijamy faktycznie dużo, dużo szybciej tą ziemię zbitą. Przekopię się gdzieś tutaj w dół, znalazłem kolejne materiały, minerały, klejnoty, śmieciu. Jeden, jeden, jedno miejsce w ekwipunku mamy już pełne. Na razie wartość klejnotów, które uzbierałem, nie przekracza ośmiu jakby sztuk złota, więc nie będziemy sobie wracać. Chciałbym wrócić, kiedy już byśmy byli zdolni do zupgrade'owania naszego plecaka. Chyba że szybciej będę zmuszony po prostu wrócić przez klejnoty. Ok, jeżeli w miarę szybciej zwrócę uwagę i zniszczę tę, tą larwę, to powin, powinna wyskoczyć jakaś nagroda. I widocznie zdrowie nie jest jedyną nagrodą, którą możemy dzięki temu zdobyć, ale światło również. Tu sobie wykopię. O nie, myślałem, że mogę sobie to zostawić na, na wszelki wypadek, na później. Jednak nie ma takiej możliwości, bo to znika. Tą larwę sobie szybko tam złapię i ją... No i, i co się stało? Co się stało, że, że ta larwa wyskoczyła mimo wszystko? Nie będę zbijał tej, tego kamienia, niech on sobie tam jest. Nie jest, nie jest chyba jakiś problem. Mamy kolejną miedź. Powoli plecak staje się pełen. Chyba niewiele już mogę ze sobą zabrać. No nie mogę ze sobą zabrać żadnego więcej przedmiotu, więc no musimy się wrócić do góry. Mamy lampy, nie, nie, nie bardzo wiem, jak z nich korzystać. Zmień broń już mamy. Użyj narzędzia, zmień narzędzie. W będziemy zmieniać narzędzie, drabina, lampa i coś jeszcze, czego nie mamy chwilowo. A przy pomocy klawisza Q będziemy sobie... Okej. Kombinowałem, czy jestem w stanie tak się odbić, żeby mimo wszystko tam przeskoczyć, ale chyba nie jestem. Hop. Przeskakujemy sobie do góry i wydostajemy się na powierzchnię. Zobaczymy jeszcze, jak, jak nasze doświadczenie wzrośnie. Co do ciebie? Mamy, mamy troszeczkę, e, troszeczkę minerałów. Widać, że gra zlicza nasze dotychczasowo zebrane złoto całe. Tutaj się nic nie pojawia. W tym warsztacie na pewno, tak jak mówiłem, wraz z zdobywaniem poziomów będą się pojawiały kolejne rzeczy. Tu sobie tak na szybko wykopię taką szybszą ścieżkę, szybszą drogę. Tutaj chyba nie jestem w stanie sobie zbudować. W sumie będziemy mogli skorzystać w jakiejś przyszłości w jakiejś przyszłości z drabiny i sobie zrobić szybkie przejście na, na dolny poziom. Gdzieś, gdzieś tutaj pomijam kryształy, które gdzieś chciałem wydobyć. Dobra, wkopmy się tutaj. Czemu by nie? Znajd-, no już znalazły się jakieś minerały. Te minerały nie są jakoś y, wartościowe specjalnie. Dużo z nich nie zarobimy, aczkolwiek, y, aczkolwiek zawsze mogą się przydać. I teraz tak, ten kryształ się różni. Miał, czer-, miał czerwony kryształ, taki duży, ten ma niebieski. Czy to znaczy, że coś z niego w niego wyleci? Tak, z niego wyleciała miedź. Eee, taka poszlaka początkującego górnika. Tutaj z kolei jest taki duży żółty kamień. Co z niego, co z niego nam wpadnie? Śmiecium. Czyli przyjmijmy, że z żółtych kamieni wypada śmiecium, z innych coś innego. Co tutaj jest? Nie, to jest po prostu na ścianie jakieś, jakieś złoże. No i wkopujemy się tutaj głębiej i głębiej i głębiej i znajdujemy kolejne klejnoty, w tym wypadku miedź, no już trochę wartościowa. Za trzydzieści sztuk złota będziemy sobie w stanie ulepszyć nasz ekwipunek, będziemy mogli więcej zbierać. Tam jest jakieś kolejne przejście do jaskini. Gra nas gdzieś kieruje głęboko jeszcze w dół, jednak na tym poziomie sobie gdzieś tutaj przekopię w bok celem znalezienia kolejnych minerałów, które będziemy mogli sprzedać. Mam miedź. Mogłem sobie robić takie odnogi, wkopiąc w dół. To by mi, kurczę, pomagało, że potem mógłbym się wkopywać i muszę sobie opanować taki, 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 taki myk, żeby za każdym razem kopać sobie na boki. Przyjmijmy, że co, co dwie, trzy kratki powinienem sobie wykopywać e, takie tunele w bok, chyba że otaczają mnie kamienie. Na przykład tutaj sobie wykopię te kratki w bok, żeby mógł zawsze tutaj wskoczyć i kontynuować tunel. Co my tutaj mamy? Brak, brak miejsca. A no, co to jest? To jest jeszcze coś innego. Dobra, mamy już plecak no prawie pełen. Jest tego sporo. Ciekawe, na jakiej zasadzie działa drabina. Spróbuję sobie, korzystając z okazji, że już wychodzimy na powierzchnię. Oj. Korzystając z okazji, że wychodzimy na powierzchnię, spróbuję gdzieś tutaj tą drabinę ulokować. Spróbuję się jeszcze tutaj, o, udało mi się. Korzystając ze sprintu, bo tak jak widzicie, wskakiwanie później robi się coraz bardziej problematyczne. Przesuńmy sobie, przesuńmy sobie drabinę. Użyj narzędzia S. No i to jest niestety tylko taka krótka drabina. Więc troszeczkę zmarnowałem ją, ale nauczyliśmy się czegoś, wiemy, na czym teraz będzie ta drabina polegała. Sprzedajemy nasze minerały. Spróbuję sobie naskupować tych drabin troszeczkę w miarę możliwości, w miarę jak będę miał pieniądze, a wiem, widzę, że już niespecjalnie mam. Upgrade'ujemy sobie nasz worek. Lampy mamy.
Kupmy sobie tą jedną drabinę i spróbujemy gdzieś tam ją w jakimś trudnym miejscu, jak na przykład, kurczę, tutaj jest dosyć dobrze. Dobra, na razie nie będziemy kombinować, będę się skupiał na po prostu skakaniu po ścianach. I, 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 i teraz tak, gra nas prowadziła gdzieś głębiej. Ja jestem bardzo zainteresowany tym, co może się znajdować tutaj, więc przekopię się bezpośrednio w lewo, zobaczę sobie, co jest w tej jaskini. Tak, wskakujemy. Znaleźliśmy... Zostawię sobie jeszcze te zasoby, te surowce tam, niech sobie leżą. Mogą się przydać w momencie, kiedy... Skomplikowane miejsce. Na dole jest woda. Nie jestem chyba w stanie... Woda mi nie robi nic za bardzo, tylko że troszeczkę gorzej skaczę w niej. Jeszcze jedno podejście do skoku. Myślę, że to jest trochę... Potrzebowałbym większego rozpędu. Dobrze, więc na razie pomijmy to, pozbierajmy te zasoby, powinno nam to trochę odrodzić, zregenerować właściwie nasze światło i, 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 i przekopujemy się dalej. Tam jest ten materiał, który zapomniałem, którego zapomniałem pozbierać. Tutaj go rozbijemy. No, zbiorę to serduszko. I tak by zniknęło. Żelazo. I żelazem już jeden, jedno żelazo jest warte aż cztery, cztery dolary, czy tam cztery monety. Będziemy sobie tutaj kopać. No jeszcze, jeszcze, jeszcze żelazo. Możemy tego żelaza trochę uzbierać. Mamy teraz szerszy ekwipunek, więc nie będziemy musieli tak szybko wychodzić na powierzchnię. Co tutaj może być? Czy tutaj coś w ogóle się znajduje? Chyba nic konkretnego, więc będziemy kopać sobie tak dalej w miarę w dół. Oczywiście te... Tutaj nie ma sensu jakiś budować odnóg na boki. Tu sobie zbudujemy. Śmieci, no to jest... Myślę, że w późniejszych etapach gry w ogóle nie będziemy zwracać uwagi na to, skoro jest to warte tylko jedna, jedna moneta. Schodzimy na coraz większą głębokość, sześćdziesiąt metrów już jesteśmy pod ziemią i jesteśmy na granicy yy, kolejnej głębokości. Ajajajajaj. Dobrze. Zrobię sobie trochę więcej miejsca i postaram się pokonać tą larwę. No i dała nam ona światełko, świetnie, bo światełka nam potrzeba. Zaprzepaściła mi tym samym dostęp do tego miejsca. Ta tutaj. Okej, tych larw pojawia się coraz więcej. Muszę, muszę się trochę poskupiać na tym, jak prowadzę swoje tunele. Czy jest sens w kopaniu coraz głębiej? Myślę, że jest. Nie będziemy się zatrzymać tak bardzo aż na konkretnym poziomie, ponieważ niżej możemy znaleźć bardziej wartościowe minerały. Miedź w tym przypadku nie jest tym bardziej wartościowym, ale jest takim standardowym materiałem, z którego będziemy korzystać. Cytryn. I nie wyglądał on podejrzanie, nie, w żaden sposób nie sygnalizował, że może być to jakiś rzadki materiał.
Był sobie po prostu ukryty tam. Przejdziemy się tutaj do tej kurcze larwy, która e, trochę mnie sponiewierała. Straciłem trochę zdrowia. No i kopiemy się trochę niżej, niżej, niżej. Gra nas tam gdzieś kieruje w kierunku czerwonej kropki. Daleko, głęboko. Bardzo, bardzo głęboko, dużo poziomów dalej. Dobra, będziemy tutaj kopać w miarę, w miarę takim jednym tunelem w dół, jednym szybem, żeby zawsze móc tutaj wyskakiwać. Tam są jakieś kolejne larwy. Wykopię sobie żelazo. Shit. Zmuszę... Idź tam. Okej, zmusiłem ją. Jaki fajny, jaki fajny klejnot. Jestem ciekaw, ile jest warty. Dobra, już teraz się zrobiło dostatecznie ciężko. Kurczę, o, o. Powstał mały problem. Mianowicie ten klocek, od którego chciałem się odbić, znika zaraz po zetknięciu z nami, no i o mały włos bym się nie mógł wydostać. Gdyby to był taki na przykład tunel jednokratkowy, nie miałbym się gdzie rozpędzić, nie mógłbym skorzystać ze zdolności tego biegu i wyższego skoku, to no, no miałbym, miałbym duży problem. Całe szczęście, że mam przy sobie drabinę, taką zawsze zapasową lub mm, przezorny zawsze ubezpieczony. O, tu sobie wskakujemy. No i wychodzimy na powierzchnię. Na powierzchni uzupełnia nam się też od razu e, nasze światełko, więc jest świetnie. Awansujemy. Trochę pieniążków już uzbieraliśmy. Odblokowaliśmy latarnię węglową, no i doświadczenie się uzbierało. Mamy tu czterdzieści monet. Zobaczymy, co tam, co tam u Crankiego jesteśmy w stanie sobie wykupić. sześćdziesiąt sekund czasu trwania światła. Jeśli ulepszamy twój piec, tak żeby spalał węgiel, a nie drewno, będzie świecić nieco dłużej. Jak mam to rozumieć? Czy to jest jakby upgrade do naszej postaci, że będziemy mieli więcej albo tego światła, albo będzie nam wolniej wskaźnik naszego światła? Te paseczki w prawym górnym rogu schodziły. Jednak jest to drogie, bo wymaga od nas aż siedemdziesięciu pięciu sztuk yy, złota i trzech bliżej nieokreślonych kawałków jakiegoś materiału, jakiegoś minerału. Yy, Okej. Chwilowo nie mamy nic szczególnie do roboty, więc lecimy, lecimy na dół. Postaram się jakoś nie zranić, bo nie dysponujemy jakąś dużą ilością yy, zdrowia. Gdzieś tutaj sobie wkopię się tędy, żeby mieć dostęp też po tej stronie do tych tuneli, które kopałem. Skorzystam sobie No nie, no ale jestem głupi, nie? Cytryn, ekstra, fajnie. Zastanawiałem się, czy nie, nie dać sobie, nie dać sobie spokoju z tym, z tym fragmentem, ale warto przeczesać każdy jeden. Tutaj w miarę, w miarę szybko zjeżdżamy sobie, ześlizgując się po ściankach na dół i zbieramy. Zbieramy żelazo, zbieramy i brązyt, to był, to był brązyt. Także jest trochę na pewno warty. Mogę ich trochę uzbierać. To był, to był duży błąd. To był bardzo, bardzo, bardzo duży błąd. Jak tu się kończy, kończy gra? Koszt napraw dwadzieścia dolarów. Okej, Cranky nas poskładał. Mimo wszystko z, z tych części, które tam po nas jakby zostały. Schodzimy szybko, nie marnujemy czasu. Chcę odzyskać mój plecak z minerałami, które tam miałem. Myślałem, że dam radę. Myślałem, że dam radę uciec, umknąć przed spadającą larwą. Nie dałem rady. Przeceniłem swoje możliwości. Spadła mi na głowę i mnie zabiła. Okej, mamy nauczkę, więcej się takie rzeczy nie powinny pojawić. Oż ty głupia larwo, umieraj. Fantastycznie. Plecak na szczęście tutaj był, nic się z nim nie stało. Odzyskaliśmy go. Tam są kolejne larwy. Już, już mi te larwy nadepnęły na odcisk, już ich nie lubię. O, jest, udało się ją odpędzić ode mnie. Kolejny brązyt. Mamy trochę więcej tych yy, minerałów. Tam jest jakiś wielki kamień. Gdzieś tutaj możemy niżej zejść. Skupię się na jednym szybie. Myślę, że nie ma sensu kopać tak na dwa fronty, jak wcześniej się starałem kopać trochę po prawej, kopać trochę po lewej. Postaram się kopać konkretnie w jedną stronę. Teraz trochę zbaczam, ale tam mnie kieruje gra. Dobrze więc pójdźmy w tamtym kierunku, zerknijmy, co tam jest i co, co znajduje się w tej chwili nade mną. Czym, czym jest, czym jest ten coś? Aha, gra nas kieruje do kolejnej kopalni. Tutaj się, rozumiem, nie przebije przez to, musiałbym zejść drugą stroną, więc będziemy mieli zagadkę na kolejny odcinek. Na pewno sobie zejdziemy tutaj po drugiej stronie i sprawdzimy, czym jest ten przedmiot. To może być jakiś swoisty y, teleport. No dobra, i skorzystajmy, skoro gra nas tutaj już przysłała, sprawdźmy, co się tutaj znajduje w tym pomieszczeniu. Tam jest jakaś wielka zębatka. Rozpędzamy się, no i zbieramy naszą zębatkę. To jest taki duży... A, jestem... Mogłem się skupić. Nie zwróciłem uwagi na to, że to są te klocki. Znaleźliśmy coś. Dammit.
Okej. Znaleźliśmy te kulki. Nie mam pojęcia, czym one właściwie są. Dobra, tutaj na szczęście była woda, ona złagodziła na bank nasz upadek tutaj. Jaki duży pancernik. To jest... O, larwy się od siebie odbijają. To jest, to jest wa- ważne, żeby zapamiętać, że na przykład nie przenikają przez siebie i nie atakują nas obie naraz. Nie mam pojęcia, jak się walczy z tym pancernikiem. Okej, jest on bardziej wymagającym przeciwnikiem. Podoba mi się to, podoba mi się to. Kurczę, skubaniec potrafi... Yy, oddziaływuje na otoczenie, jest w stanie... No i on mnie tutaj widzi cały czas, nie? I próbuje jakby mi się naprzykrzyć. Tam jest kolejny... kolejne ulepszenie. Jakby tego nie nazwać. Au, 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 au. Dam radę, dam radę. Wierzę w to, wierzę w to, że ja go po prostu tutaj pokonam. Tak, będę uciekać i no jeszcze raz go mnie zaatakuje. Jest, udało się go pokonać. Dostaliśmy troszeczkę światła w nagrodę. No, nie będę tego wydobywał, tu jest kolejna część. Zanim jednak zobaczymy, co tam się kryje, przeskoczymy sobie na szybko, szybciorkiem tak na, na drugą stronę. Żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład ja y, sobie wejdę w interakcję z tym obiektem, tak, a gra mnie wywali na przykład od razu do miasta i nie będę, nie będę mógł sobie nic pozbierać z tego, co tutaj mogłem znaleźć. Dobra, widzę, że raczej będzie dosyć trudnym zadaniem. Dosyć trudnym zadaniem tam gdzieś się dostać, więc korzystamy z tego ulepszenia. Ciekawe, co znaleźliśmy tym razem. Skok parowy. Gra mnie na szczęście nie, nie wysłała nigdzie jakieś do miasta, ale zadaniem jest też wróć do miasta w tej chwili. Wypełnimy sobie jeszcze to zadanie. Pojawił nam się w lewym górnym rogu też wskaźnik, yy, wskaźnik jakiejś wody. Czy to działa tak? Tak, działa tak jak myślę. Warto zwrócić uwagę na to, że ładujemy sobie wskaźnik wody, przebywając po prostu w zbiorniku wodnym, lecz tym samym obniża się poziom tej wody w tym miejscu. Teraz tak, skok parowy, spacja i strzałka w dół. Świetne, bardzo, bardzo fajny skok. Będzie nam pomagał. Zróbmy jeszcze jeden teścik. Wybije się do góry. Działa to tak jak myślę, że działa. Napełnimy tutaj sobie nasz zbiornik z wodą. Spróbowałbym się wycwanić, nie używając naszych... Nie, nie, nie ma tak dobrze. Dobra, jesteśmy zmuszeni skorzystać po raz kolejny z naszego skoku. Są jakieś trzy dźwignie.
Raz otwarte nie może zostać zamknięte. Tam jeszcze są jakieś rzeczy do zwiedzenia, mogą być interesujące. Tutaj mamy kolejne, kolejne kulki, kolejne niebieskie kulki. Diamenty, znaleźliśmy jakieś diamenty. Muszę tutaj koniecznie przyjść. O, to jestem w stanie też zniszczyć, a wygląda jak element otoczenia. Tu nam strzałka gdzieś sugeruje, że możemy przeskoczyć. Musimy tutaj koniecznie wrócić, pozbierać, pozbierać yy, no chociażby ten diament. To pomieszczenie zrobiło się znacznie większe, niż myślałem, że jest. O, tutaj jeszcze wykopmy. Yy, nie mam miejsca na przykład. Czy ja mogę... Czy ja bym mógł... Nie mogę chyba. W żaden sposób. Może myszką jestem w stanie... Tak, mogę odrzucić. Co my tutaj mam? To jest miedź, żelazum, cytryn, brązyt. No wyrzućmy tą miedź. Mamy tylko jedną sztukę. Pozbieramy sobie ten brązyt, który tutaj gdzieś się pojawiał niekiedy. O, wow, wow. Przegiąłem, przegiąłem, przegiąłem. Stanę sobie tutaj, skorzystam ze skoku parowego. Jest tutaj dużo tych zbiorników z wodą, więc sobie z nich będziemy korzystać. Skoro już tak przeszukujemy, eksplorujemy to miejsce, sprawdzę sobie, co tutaj jest. Zrobimy test. Odrzucimy sobie brązyt. Odrzucając minerały, one nie, nie wypadają, tylko znikają. Ważna uwaga. Więc y, żal je odrzucać, chyba że no jest jakiś oczywisty deal, y, cytryn za na przykład jeden, jeden y, kawałek, fragment miedzi, czy coś w tym stylu. Dobrze, na pewno musimy wrócić do tej kopalni. To jest kopalnia z numerkiem dwa. Mm, no i wybywamy. Wybywamy, wydostajemy się na powierzchnię. Tak, tutaj jest ten problematyczny punkt, ale korzystając z umiejętności naszego super szybkiego biegania, możemy się wybić dostatecznie wysoko, dostatecznie wysoko i wskoczyć, odbijając się od ścian. Dobrze, wskakujemy, wskakujemy. Już jesteśmy dziewięćdziesiąt, trzydzieści dziewięć, przepraszam, metrów na dole. Czy ja mogę gdzieś tędy się wydostać? Mogę, nawet tutaj można się gdzieś wkopać, nie można, dobrze. Nic tam po prostu nie ma. Tędy droga jakby też jest w miarę taka przystępna. No i tutaj już jesteśmy u góry. Wychodzimy na powierzchnię, uzupełniamy zapas naszego ognia, naszego oleju w lampie właściwie, czy tam, czy to było wyjaśnione jakoś tak, że palimy w piecu drewnem. To dziwne, że to się odnawia. Ale okej, przyjmijmy, że to się po prostu w mieście odnawia. Zarobiliśmy bardzo dużo, już nasz łączny budżet zdobyty w grze przeskoczył ponad sto pięćdziesiąt sztuk. Pomogę Ci z tym ustrojstwem, nie chcę, żeby pracować za długo.
Duży worek. Super sprawa, byśmy mogli mieć więcej brązowy kilof. Eee, dobrze. Tak czy owak, w tym momencie będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że świetnie się ze mną bawiliście, że będziecie w kolejnych odcinkach wraz ze mną, a tymczasem zapraszam Was do komentowania, oceniania, subskrybowania i oglądania. Do zobaczenia, cześć!